Dowiedziałem się więcej niż chciałem.
Siedem?
Dowiedziałem się więcej niż chciałem.
Horcrux mogą być ukryte wszędzie.
Zrywać duszy na siedem części?
Jeśli zniszczę każdego Horcruxa.
Zniszczy też Voldemorta.
Okłamałeś mnie, Ollivander!
A ty dokąd?
Nikt więcej nie zginie. Nie przeze mnie.
Przez ciebie? Myślisz, że Moody zginął przez ciebie? Że George'a zranili przez ciebie? No, no może i jesteś wybrańcem, ale tu chodzi o coś większego. Zawsze chodziło o coś większego.
Chodź ze mną.
Zostawimy Hermionę? Zgłupiałeś? Dwóch dni bez niej nie przeżyjemy. Lepiej, żeby tego nie wiedziała. Poza tym, twój namiar ciągle działa. I jeszcze to wesele?
Mam gdzieś to głupie wesele. Nie miej mi tego za złe, ja ich bardzo lubię, ale muszę odnaleźć te Horcruxy. Bo to jest jedyna szansa, żeby go pobić, a im dłużej tu jestem, tym on staje się silniejszy.
Dziś już nigdzie nie pójdziesz. Tylko zrobiłbyś mu przysługę. Myślisz, że on wie? To w końcu te siedem horkruksów to kawałki jego duszy, jej części. Dumbledore zniszczył ten pierścień. Ty, ten dziennik Toma Riddla. On musiał coś wtedy poczuć. Musimy znaleźć i rozwalić resztę horkruksów. Tylko gdzie one są? I od czego zacząć?